W związku z tym, że miałam jelitówkę, no to zeszłotygodniowa, zeszłoweekendowa impreza została przełożona na ten weekend, więc y, będę przygotowywać ciacho. Y, no ale tak, kupiłam skyry, cztery sztuki, bo wtedy było taniej. Y, kupiłam taki kilogramowy twaróg sernikowy. Godzina dziewiętnasta, a ja zabieram się za przygotowanie wszystkiego do leczo. I tak stwierdziłam, że dziś już zacznę je robić, jak to kiedyś. Jestem ciekawa, czy u Was też rodzice, no rodzice lub babcie szykowały wcześniej, yy, wcześniejszego dnia, wieczora, popołudnia obiady na następny dzień. U mnie tak właśnie było. Rodzice, wiecie, od rana do pracy, dziecko do przedszkola albo do szkoły. I tak właśnie trzeba organizować. Co prawda ja nie musiałabym przygotowywać tego dziś, ale leczo jest lepsze, jak sobie odstoi. Więc stwierdziłam, że jutro będę miała spokojniejszy dzień, jak dziś zrobię. Poza tym ja, szczerze mówiąc, mam problem ostatnio, żeby usiedzieć na tyłku, a choroba mnie do tego zmusiła, więc teraz sobie tak troszeczkę odbijam. Zobaczcie, jakie śniadanka udaje mi się zajadać z herbatką. No Kuba <laughs> troszkę mniej zdrowo. Ale powiedział, że też jak ta Nutella się skończy, to będziemy wprowadzać jakieś zmiany. Więc jest światełko w tunelu. Pierwsze wyjście dzisiaj z nerką. Na razie nic więcej nie mogę o niej powiedzieć. Jest wygodna, super, wszystko się mieści. To, co ja potrzebuję. Rozbieram się. Słuchajcie, znowu drzwi od windy mnie przetrąciły. My mamy automatyczne drzwi. I wiecie, jak się otwierają, no to człowiek wchodzi. A one nagle się zamykają. I już nie wiem, który raz zostałam przetrącona tymi drzwiami. Tak naprawdę, gdyby nie nauszniki, to by mi walnęło w ucho. Tak jak Wam mówiłam, jelitówka skłoniła mnie do innego odżywiania się. Więc teraz na zakupach w Biedronce nie wydaję setek, czy naprawdę tam koło stówy, tylko jakoś tak mniej zawsze zostawiam. Kupiłam banany, e, dlatego że w ogóle naoglądałam się tyle fajnych filmików z szybkimi przepisami, no i będę coś działać z tym. Nie wiem, zobaczymy, na ile mi wyjdzie ten sernik, ale bardzo chciałabym zrobić sernik na zimno, bo ja uwielbiam robić serniki, yy, uwielbiam robić, uwielbiam jeść. Meliska, bo nam się skończyła.
I kabanoskeny. Kabanosy to nie dla mnie, to dla chłopaków, a właściwie dla Pawła, bo Kuba też ostatnio nie lubi za bardzo tych kabanosów. Znaczy w ogóle on tak, on tak za mięsem jak ja, że nie do końca mu podchodzi. No ale dobra, będę działać. Ja sobie muszę w ogóle podrukować niektóre przepisy, które najbardziej mnie interesują. Yy, dlatego, że właśnie chcę zrobić sernik i planuję zrobić chyba brownie. Ale nie jestem jeszcze pewna. Na pewno Wam pokażę, jak postanowię. Ale wiecie co, mam ostatnio mm, takie, tak, drapię się tu, bo mam stanik inny założony, który ma dość mocny tutaj dole, przylegający, nie dolegający, przylegający y, tutaj te fiszbiny tak mocno do mostka i aż mnie tutaj, wiecie, delikatnie zaswędziało. Natomiast wiecie co, mam taki problem z temperaturą ciała, dlatego że co chwilę mi jest gorąco. Ja już jestem, zobaczcie, jak ubrana. Mam sweterek, nie? I teraz zobaczcie to. Ja dzisiaj rano chodziłam tak, w topie, w dżinsach i no, niczym więcej. I mam założony ten sweterek, no bo wiecie, na dworze nie jest jakoś super ciepło, no jest dodatnia, ale nie ma, wiecie, czekajcie, już wam mówię. Jest pięć sześć stopni, no czyli pewnie jak wychodziłam, to było pięć stopni, a ja normalnie wracam, jestem tak upocona, że naprawdę ciężko mi ogarnąć yy, moje ciało. Nie wiem, czy to kwestia tej tarczycy, pewnie tak, nie wiem. Ciężko mi z tym funkcjonować, bo po prostu odprowadzam Kubę i za każdym razem wracam spocona. Wik, zakupy z Biedronki. Są tutaj fajne i niefajne rzeczy. <laughs> Nie, no żartuję, fajne. Gąbeczki do wymiany. Chusteczki w takim pięknym pudełku. Twaróg klinek. Po prostu twaróg półtłusty. Masełko razy trzy. Od razu jedno zostawiam na wierzchu. Pomidorki ulubione, takie pakowane, oczywiście najdroższe. Mleczko tym razem trzy przecinek dwa procent, bo nie było tego mniej, mniej procentowego. Galaretki i żelatyna. Już wiecie, co będzie grane. Jeżyki, takie jakieś. Oczywiście ja nie będę mogła ich zjeść, ale zobaczymy, czy Kubusiowi podejdą. Borówki, taka ilość. Będzie przepyszne ciacho. Kupiłam Kubusiowi takie słodkie długopisy zmazywalne. Tego nigdy za wiele. Tak, za mną jest po prostu pierdzielnik. Nie mój pierdzielnik. Śmietanka trzydzieści procent, cukier puder, jaja.
Przez te jajka prawie musiałam wzywać pomocy, bo coś z wagą się nie zgadzało. Rukola, ryż. Gdyby nie wyszedł serniczek, to wzięłam też ten z Biedronki, ale nie no, wyjdzie, musi wyjść. I jogurt typu greckiego. Zaraz, wiecie co, mam tak wielką ochotę zabrać się... Aha, właśnie widzę, że śmieci nie zabrałam. No cóż, zdarza się. Zaraz zabieram się za pieczenie. No właśnie, pieczenie. Brudna niestety jest ta szyba, w każdym razie robimy bezę. Działamy. No i bardzo jestem ciekawa, czy to się uda, czy to wyjdzie. Wygląda pięknie. Jeszcze żeby była dobra. Imprezka part trzy praktycznie. Dzisiaj będzie miała miejsce. Tak wygląda beza, którą udało mi się upiec. Wyrosła tak wielka, że słuchajcie, nie mieści się na największym talerzu, który mam. W każdym razie będzie jeszcze jedno ciacho i drugie ciacho. Wydaje mi się, że wystarczy. Tak właśnie prezentuje się moja trzecia imprezka. Ja już ogarnięta, uszykowana, ale zobaczcie, co się wydarzyło wczoraj. <laughs> Nie wiem, co tu poszło nie tak, może po prostu za dużo. W każdym razie, no niestety zostałam bez paznokci, więc impreza sauté. <laughs> Druga ręka jedynie jest zrobiona. W każdym razie jestem pod wrażeniem samej siebie, że udało mi się to wszystko ogarnąć samej, e, ponieważ Paweł jest w pracy, a Kubuś pomagał tym, że nic mi nie robił, <laughs> tutaj nie przeszkadzał. E, więc fajnie, cieszę się. Jest godzina dwunasta, więc czekam na gości. Ostatnie łyksy wody. <laughs> I słuchajcie, ja nie wiedziałam, nie przygotowałam się, jeśli chodzi o strój. Uuu, otwieramy. <laughs> Dojadamy wczorajsze ciacho. Ja tutaj tak może niekoniecznie wyglądająco i Paweł. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Kolejnego dnia witam się z wami. Słuchajcie, lecę właśnie po Kubusia. Jest godzina dziewiąta, no prawie dziesiąta. No ale niestety Kuba ma jakiś bardzo mocny ból brzucha i muszę po niego lecieć do szkoły. A jest wtorek. Zobaczymy, jak będzie. Natomiast ja już powoli nie wiem. Nie wiem, jak mu pomóc. <laughs> Idziemy do kina. I w tle Pawła rzeczy.
Aha, porozrzucane.
<laughs> I chrusty!
Ja idę zrobić sobie herbatę.
Chruściki.
Chruściki!
U was się mówi chruściki czy faworki?
Chruściki. U nas chruściki.
Jeszcze chrust się mówi.
Nie, to chyba <laughs> u Pawła. U mnie były faworki. Albo chruściki.
Nie, mi jest marmolada, nie.
O, marmolada! I nie chcę. No dobra, to nie jedz. Chruścik? Pyszny czy nie? Pyszny. Moje best ever chipsy, ulubione, uwielbiam je, właśnie te. Powiem Wam, że ja jestem wielką wielbicielką crunchipsów Czakalaka. <laughs> Też uwielbiam. I one są prawie na równi z tymi, ale te bardziej lubię. Paprykowe. Solone też są git, ale paprykowe. Jak mam ochotę na coś takiego niezdrowego, to to jest rewelacja. Ale ceny teraz? Puh, prawie za dziesięć złotych były w Biedrze. Nie widać tego. A myślałam, że będzie widać, bo... A nie, troszkę widać. Aktualnie pada śniegodeszcz. Jest ohydna pogoda. I dziś też mamy piątek. Piątek weekendu, początek. W każdym razie mamy piątek i dzisiaj mają blokować całe centrum miasta i dojazdowe ulice do Poznania. No bo jest strajk rolników. A my dzisiaj mamy plany wychodne. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Ja nieumalowana, nieogarnięta za bardzo, Kubuś w szkole. I słuchajcie, mam jakiś zjazd formy. Za chwilę będę się malować i tak dalej. Natomiast wyszedł nowy odcinek Królowych Przetrwania i oglądam. <laughs> Kibicuję, oglądam, zajawiłam się, więc chwilę odpocznę, a potem biorę się za robotę. Słuchajcie, przyszłam, żeby się umalować, dlatego że jakiś czas temu kupiłam dwie rzeczy. Najpierw kupiłam tą paletkę, tą słodziakową a la Polly Pocket i w ogóle z Wami ją otworzę. Dlatego, że raczej testu paletki nie będę robić, ale będę robić test tego produktu i tego jestem mega ciekawa, bo <laughs> bardzo fajnie wygląda, w ogóle viral wielki na shortsach i na TikToku. Ale tak, przyszłam też, żeby powiedzieć Wam, że ostatni <laughs> czas jest jakiś bardzo skomplikowany dla mnie. W ogóle zobaczcie. Mega słodziakowa jest ta paletka, bardzo ładnie wygląda. To chyba będzie moja wyjazdowa paletka. Ona ma nawet lusterko! Musiałabym ochronkę y, ściągnąć, ale zobaczcie, jakie piękne kolory. To jest, wiecie, action, więc y, jest beż, jest ciemny brąz, jest taki coś po środku, jest dużo z drobinkami. Ten na środku patrzy na mnie. <laughs> Śliczna jest ta paletka, więc no być może będzie to moja taka paletka, jak gdzieś tam będziemy jechać. Natomiast powiem Wam tak, wielkimi krokami zbliżamy się do dziesięciu tysięcy subskrybentów i nawet nie wiecie, jak ja nie mogę się doczekać.
Naprawdę czekam na tą liczbę, żeby w końcu było dziesięć tysięcy i wiecie, dwadzieścia, trzydzieści i tak dalej. Tak, moje włosy są bardziej różowe na końcach. Bardzo chciałam, żeby takie były. Ale słuchajcie, mam jakoś ostatnio taki mega czas depresyjny. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Natomiast bardzo ciężko jest mi się zabrać do pracy, bardzo ciężko mi się, tak wiecie, zwłaszcza do nagrywania. Ostatnio mam takie poczucie, czy w ogóle to robić, czy być tutaj, wiecie, dużo takich nieprzychylnych opinii, ale to już wiem, że nie bierzemy tego do siebie i tak dalej. Robimy swoje, przysłowiowo poprawiamy koronę i lecimy. Będę Wam mówić, co używam. Eveline Wonder Match i ja mam kolorek trzydzieści Cool Beige. Fajny jest ten podkład. Nie, nie będę pokazywać, co mi się skończyło, bo też chcę nagrać, słuchajcie, film z takimi, coś a la Denko, czyli z produktami, które już mi się skończyły, ale też które polecam i których nie polecam. Czyli bardziej coś takiego, a nie samo Denko, czyli co wykorzystałam na przestrzeni ostatnich dni i w ogóle tak staram się, wiecie, jak coś fajnego już zużyję, a jest takie, że mam ochotę kupić drugie opakowanie, to wtedy sobie zostawiam, <laughs> rzucam do szuflady i już trochę mi się nazbierało w tej szufladzie. Przydałoby się zrobić porządek i wyrzucić w końcu te śmieci, więc mam plan właśnie mm, nagrać taki film dla Was. Natomiast słuchajcie, przychodzę, żeby Wam powiedzieć, a właściwie zapytać się, czy Wy wierzycie we wróżby? Chodzicie do wróżek, wróżbitów, kogoś, do jakichś osób typu <laughs> czarodziejki z księżyca. Nie, nie chodzi mi o czarodziejki z księżyca, tylko o takie osoby, które mają jakieś większe moce niż my, powiedzmy. I słuchajcie, co ciekawe, przewidziano mi, przepowiedziano mi, wiecie, wróżbita Andrzej, nie, <laughs> nie wróżbita Andrzej. W każdym razie z mojego horoskopu, właśnie, wierzycie w horoskopy? Czy zupełnie nie? Ja mam takie, hmm, nie wiem, że słuchajcie, w moim życiu nastąpi jakaś wielka zmiana, taki wręcz przewrót, który będzie łączył się z odejściem jakiejś ważnej osoby dla mnie. <laughs> Nie wiem, niektóre osoby twierdzą, że chodzi tutaj o rozwód. Ja nie mam w planach się rozwodzić. <laughs> Nie wiem, nie zakładam takiego scenariusza. Jeśli o to chodzi, to jestem raczej tradycjonalistką i jeśli da się coś naprawić, jeśli osoby chcą coś naprawiać, jeśli mm, potrzebna jest praca nad relacją, nad związkiem, nad małżeństwem, a jest cały czas taka potrzeba, żeby, wiecie, coś poprawiać, nad czymś właśnie pracować, dbać o tą drugą osobę, z którą jednak się związało, bo jak się nie chce dbać, to po co się wiązało, wiecie, o co chodzi. Więc tak, jakieś terapie, psycholodzy, terapeuci, ja jestem jak najbardziej otwarta, jestem zawsze za.
I jeśli y, są chęci, to, to ja zawsze, y, zawsze w to idę. I zawsze miałam takie zdanie, w ogóle jestem mega, wydaje mi się, pod tym względem tolerancyjna i taka otwarta na pewne rzeczy, że dla mnie nie ma, ja, dla mnie nie ma wstydu, wiecie, nie jestem z tych osób, które uważają, że terapia to coś złego. Tak samo jak jest lekarz od nogi, <laughs> od ręki, tak samo jak jest od, od psychy, od mózgu, ja do ta, tak do tego podchodzę. Natomiast widzicie, z wróżb przyszliśmy do, do lekarzy, ale tak, wierzycie w coś takiego, bo ja <laughs> wiecie, co miałam takie ostatnio, kurde, co to jest z tym człowiekiem, z tym odejściem, z tą, z tą przemianą, z tą transformacją. Nie chcę, wiecie, ileś tam filmów dalej powiedzieć, o Jezus, sprawdziło się. Nie chcę czegoś takiego, więc uznajmy, że mówię to tylko dlatego, że coś takiego usłyszałam i to nie od jednej osoby, a od wielu osób. Ale trzymajmy kciuki, żeby nic takiego u niej nie nastąpiło. Choć widzicie, Andziaks uważa, że pewne, pewien wróżbita przewidział, nie Jasnowidz chyba, tak? Nie wróżbita, że widzicie, jej mama, czyli Agnieszka, musiała przerwać kurs na, na prawo jazdy na motor. Może coś w tym jest. Poza tym powiem Wam, a propos rozwodu, to ja, taka przerażająca historia trochę dla mnie i powiem Wam to, bo dla mnie to nie jest jakaś wielka tajemnica, że ja normalnie wyśniłam rozwód moich rodziców i nie wiem, co noc miałam taki sen. I co noc budziłam się, wiecie, taka wystraszona, nie wiadomo co. No i po jakimś czasie to się sprawdziło. To, to jakby wyszło, że tak, że to wszystko jest prawda, że mama się wyprowadza, <laughs> mama nas zostawia i jakby zostajemy z tatą. I ja to wyśniłam, więc jak tata mi powiedział, któregoś pięknego, niepięknego oczywiście, mówię z przekąsem dnia, to ja wcale nie byłam zaskoczona i on miał do mnie pretensje o to, że ja nie jestem zaskoczona tą sytuacją, a ona mi się tyle razy śniła, że ja po prostu miałam takie, aha, okej. Właśnie nagrałam test tego produktu i słuchajcie, to jest tak mega słodkie. Zobaczcie, jak to fajnie w ogóle wygląda. Tu na tej gąbeczce mamy produkt, mamy ten róż. Pokażę Wam tutaj, co tam. I tutaj sobie tak widzicie, pacamy, pacamy. Tu, ciach, ciach, ciach. I dzięki temu możemy takim stempelkiem, o takim, wiecie, pokażę Wam. Poczekajcie, dołożę sobie i Wam pokażę. O, <laughs> to jest po prostu sztos. To jest sztos. Ja nie korzystam, wiecie, często z takich wiralowych produktów, ale to jest po prostu sztos. Fajnie możemy to zabrać w podróż. Teraz sobie już to ciach, ciach, ciach zrobię, pac, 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 bo już będę miała za mocne te poliki, ale to jest po prostu tak cukierkowe cudo.
Słuchajcie, jeśli jeszcze w Action będą u Was, to koniecznie musicie kupić. On kosztował chyba niecałe dziesięć złotych. I zobaczcie, jak ten kolor, widzicie, ja mam dość taką ciemną karnację, yy, ale zobaczcie, jak ładnie też u mnie wygląda. Naprawdę sztosik. Co prawda ja na to nałożę, wiecie, puder i ten cały proces przejdę, ale no, słuchajcie, nie pokazałam Wam yy, korektorów, jakie użyłam. Użyłam tego Wonder Match Lumi, też z Eveline Color piętnaście Natural i dałam też Maybelline ten Eraser kolorek zero sześć. To jest po prostu sztos. Będę używać tej paletki, więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, ale dawno nie miałam takich słodziakowych policzków. No nic, maluję się i zaraz nagrywam dla Was filmik. <laughs> Lusterko mi się włączyło. Nagrywam dla Was filmik z polecajkami. No na pewno to będzie w moich polecajkach, ale to wiecie, nie na teraz. Ja sobie tak, o, może trochę na nosek tego różu dam, trochę na powieki. No mega, mega słodki róż. Bardzo, bardzo mi się podoba. Żałuję, że w sumie nie wzięłam, bo były wszystkie kolory. Były trzy kolory. Brzoskwiniowy, taki ciemny różowy i jasny różowy. I wzięłam te trzy, pokazałam Kubusiowi, mówię, który bierzemy. Kuba wybrał ten, mówię, dobra, bierzemy. I się nie zastanawiałam. I zobaczcie, jaki mam komplecik w ogóle. <laughs> Mega. Nagrałam dla Was film z polecajkami i antypolecajkami, więc koniecznie musicie zobaczyć. Nie wiem tak naprawdę, kiedy pójdzie na kanał, ale na pewno pójdzie. Fajny, taki konkretny, nic naciąganego, tylko produkty, które naprawdę używam codziennie albo które mi się już sprawdziły. Zobaczcie, jak zaszalałam z make-upem. Mam trochę różowej kreski, mam różowe podkreślenie. Podoba mi się taki make-up, natomiast nie jest to make-up, który jest dla mnie charakterystyczny, dlatego że ja z reguły oczu nie maluję. No ale chciałam przetestować sobie tą paletkę i widzicie właśnie efekt, tak wygląda. A teraz co? <laughs> Zabieram się za montaż. Nie wiem tak naprawdę, co z tego vloga wyjdzie, dlatego że może już wspominałam, ale wystawiałam przez trzy dni, poniedziałek, wtorek, środa, rzeczy na Vinted i to mnie tak przeczołgało, tyle tego było, że moja Vinted kipi. Zapraszam Was serdecznie na zakupy, no ale przez te dni praktycznie nic nie nagrywałam do vloga, więc zobaczymy, jak będzie, <laughs> ale jeśli ten vlog się pojawi w niedzielę, to fajnie, że udało się jakiś tam materiał zebrać.
No, najlepszy makaron, jaki mama do tej pory zrobiła.
My idziemy tu, a oni jadą tam.
Ten pan tutaj, tutaj będzie miał coś robione. Ja oglądałam za dużo filmików, więc jestem w strachu. Czekam na Pawła, zobaczymy. Ja się chyba bardziej boję niż on, tak mi się wydaje. Tak mi się ręce trzęsą. Jaki uśmiech. Pokaż. Jest.
No jeszcze teraz pół roku minimum i będę miał kółeczka. A nie kulki.
I jak widzieliście, coś tam udało się pozbierać, natomiast będę starała się, żeby było tych materiałów zdecydowanie więcej w następnym tygodniu, żeby były bardziej różnorodne. Dzisiaj mamy sobotę, Kuba już jest po urodzinach swoich kolegów, podobno było super, super energia, bardzo fajny skład, w ogóle fajne eksperymenty widzieli, także mm, bardzo się cieszę, że miło spędził czas. Ja byłam na zabiegu pewnym, no może kiedyś Wam powiem. No i teraz właśnie kończę montować vloga, szykuję miniaturę i ten film widzicie w niedzielę o dziewiątej. Starałam się bardzo, <laughs> proszę docencie. Widzimy się w następnym tygodniu we vlogu, a w poniedziałek i środę o siedemnastej klasycznie w innej tematyce. Do następnego, pa pa. A no tak, dzisiaj jest mój wieczór. Wczoraj był mój wieczór i dzisiaj jest mój wieczór pod tytułem Fame. Kibicujemy.